Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj lampkę firmy EGLO. Jest to Napoli 1. Opakowanie tej lampki prezentuje się mniej więcej tak. Tu są dodatkowe informacje od producenta. Jest nazwa, wpisując tą nazwę u nas na stronie można zobaczyć całą serię tych lampek lub ewentualnie wpisując sam symbol na naszej stronie kupujesz.pl, czyli to 87498, znajdą Państwo bezpośrednio ten produkt. Proszę ewentualnie kliknąć w sam link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, przeniesie Państwa bezpośrednio do tego produktu. Co tutaj mamy? Warunki gwarancyjne, instrukcję montażu tej lampki i oczywiście sama lampka. To pudełko jest puste, więc sobie odkładamy je na bok, żeby nam nie przeszkadzało. Sama lampka jest mniej więcej zapakowana tak. Ściągamy sobie to. Niestety będziemy musieli przeciąć to opakowanie, by się dostać do tej lampki. Tutaj mamy jakieś tutki montażowe, metkę. To odkładamy sobie na bok. I sama lampka. Niestety musimy zdjąć klosz, żeby go pokazać, bo tak widzę jest skonstruowane to ustrojstwo. Wyciągamy tą tekturkę. Sam klosz też wyjmujemy z woreczka. Pięknie się prezentuje. Teraz szybki montaż i lampka wygląda mniej więcej tak. Tu mamy tył, jest to właśnie ta listwa montażowa z tyłu. Tam w środku mamy oczywiście oprawkę na żarówkę. Jeszcze zdejmę ten klosz, żeby Państwu pokazać. W środku mogę to zrobić na początku. To jest całość. No i tutaj oczywiście środek tej lampki. Wygląda to mniej więcej tak. Tutaj jeszcze druga jest taka, druga, trzecia rurka montażowa. Dziękuję, to by było wszystko. Generalnie jeżeli chodzi o tą lampkę, tak jak mówię, jest cała seria tych lampek. Tutaj akurat mamy te kinkiety pojedyncze. Serdecznie zapraszam do oglądania i do zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Pozdrawiam.